Patrzysz na człowieka i na pierwszy rzut oka wiesz, temu mogę zaufać, a temu lepiej nie. To nie magia, nie szósty zmysł. Pytanie tylko, czy to działa. Zobaczysz za chwilę sześć zdjęć, wśród nich trzech morderców. Sprawdźmy, czy ich zidentyfikujesz. Jeżeli nic nie trafiłeś, to wiedz, że reżyserzy dawno wyczuli ten temat. Dlatego każdy filmowy złoczyńca ma bliznę po jednej stronie, krzywy uśmiech albo pół twarzy w cieniu. Dlatego, że nasz mózg takim twarzom przyczepia etykietkę. Chyba nie pożyczę mu auta. Naukowcy to sprawdzili. Gdy patrzysz na twarz, nasz mózg w ułamku sekundy ocenia dwie rzeczy. Czy można zaufać i czy lepiej nie zadzierać. Za te błyskawiczne decyzje odpowiadają obszary prawej półkuli związane z rozpoznawaniem twarzy i emocji. One analizują proporcje, symetrię, typowość rysów, mimikę i wyraz, zanim zdążysz pomyśleć, sympatyczny gość. Ale jest haczyk. Gdy twarz jest nietypowa, niesymetryczna albo po prostu dziwna, w skanach widać większą aktywność w ciele migdałowatym, obszarze czujności i reakcji na zagrożenie. Dlatego czasem czujesz niepokój, patrząc na kogoś, choć nawet nie wiesz, jak ma na imię. Więc pół twarzy w cieniu u złoczyńcy to nie tylko styl, to sztuczka na poziomie neuronów, która sprawia, że instynktownie wciągasz się w opowieść. A ty nie daj się zwieść intuicji. Zanim kogoś ocenisz, poznaj go lepiej.